Dzień dobry. Poniedziałek. Pogoda nam się zmieniła. Było bardzo ciepło przez cały weekend. Nie mogę powiedzieć. Spędziliśmy go bardzo fajnie, aktywnie. Ale dzisiaj widzę, że już pogoda się znowu zmieniła.
Konstytucyjny.
Jezus Maria, konstytucja. Włączyło mi się coś na TikToku. Brrr. Jeszcze tylko szyby. Jest 27 po siódmej, słuchajcie. Ruszam. Jedziemy z tym. Mam kilka obowiązków z rana. Guten Morgen, dzień dobry. Good morning. <laughs> Jadę, muszę najpierw zobaczyć z chłopakami. Zrobimy plan na dzisiaj, a później będę kontaktował się z firmą, która może mi dostarczyć stal i ją zamontować? Chyba. Z tego coś wynikało. Jak nie zamontować, to przynajmniej połowę roboty tam zrobić, bo zespawać łapę i coś tam, coś tam było. Pamiętam w tej całej wycenie. Muszę ją do końca przeczytać, ale wydaje mi się, że większość montażu jest po ich stronie. Jeżeli chodzi o złożenie tej stali tam i dowożenie na miejsce. I do czego ja zmierzam? Do tego, że przynajmniej ta cena, nawet jak już jest z VAT-em, to jest pół tysiąca mniej, słuchajcie. Do tej wyceny, którą dostałem w piątek z lokalnej firmy tutaj, z Gosport. Szok. A tamta firma jest z Portsmouth. No nie wiem, no albo więcej tego mają, więcej tym operują. Ceny mają lepsze, no dużo lepsze teraz z tego wynika. Więc na pewno będę próbował korzystać z drugiej firmy, nie z tej firmy, z której brałem wycenę w piątek. Ale to porozmawiam z klientem, porozmawiam z chłopakami i podejmiemy decyzję razem, żeby nie było jakiegoś fejku. Może nawet zaproponujemy im cash. Więc automatycznie będzie jeszcze taniej. Ale to wszystko zależy od tej firmy i od klienta, nie? Jeżeli klient będzie chciał zapłacić za to bezpośrednio, no to poproszę go wtedy, żeby zapłacił cash bezpośrednio tym ludziom i sprawa załatwiona. Będziemy mieli trochę oszczędności. <laughs> A to wszystko zobaczymy, jak to będzie. Poza tym co? Poza tym było pięknie. Poza tym było pięknie. Miałem piękny weekend. Byłem na takim W takim parku Peppa Pig Park, <laughs> słuchajcie. Ale to jest taki plac z różnymi przejażdżkami, karuzelami, kolejkami. Kiedyś to było prawie, że dla małych dzieci, wiele lat temu. Później zaczęli to rozbudowywać, wstawiali coraz większe atrakcje dla większych dzieci, a teraz jeszcze to rozbudowali, wstawili jeszcze więcej ciekawostek takich. Naprawdę był fan, słuchajcie, ogromny. Żeśmy tam spędzili 5 godzin wczoraj, non stop jakieś jazdy. No i co ważne, Kacper, najmłodszy, już jest powyżej metra, więc z automatu wchodził też na większość tych atrakcji. Mógł z nami spędzać ten czas i mieć fun. Także naprawdę było fajnie, było fajnie, nie? Dzieciaki mają co wspominać. Wróciły totalnie wymęczone, zasnęły w samochodzie. Później szybko poszli spać, słuchajcie. Ja jeszcze poszedłem na piłkę z Kubą, ale moja kostka niestety nie jest w dobrym stanie. Chciałem pograć, ale po prostu fizycznie nie mogę. Bo znowu jak biegłem gdzieś tam przy piłce, to automatycznie strzeliło mi coś. I mówię, nie, nie, odpuszczę, stałem na bramce do końca meczu, kurde, mówię, załatwiłem się, nie? Co to tak dużo izolacji tu leżało przy ścianie? Coś zerwało? Więc na razie z piłką muszę odpuścić, będę stał na bramce przez najbliższe tygodnie, ponieważ moja kostka potrzebuje trochę więcej czasu niż tydzień na rehabilitację. I co jeszcze? I w tym tygodniu mamy plany takie, że muszę podjechać tam na Haslemerę we wtorek, czyli jutro albo w środę, bo ta klientka to raz, że się ze mną nie rozliczyła i to rozumiem, ponieważ nieskończone są wszystkie rzeczy, choć obiecywała, że zrobi payment, no ale ostatecznie nagrała mi się w sobotę rano, że wszystko jest pięknie, bla, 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 tylko nie zapomniała chyba o paymencie. Nic o nim nie mówiła w ogóle. No, tu uważam, że po prostu dopóki robota nie będzie skończona, no to rozsądnie ona po prostu nie zapłaci do końca i spoko. Będziemy musieli tam wrócić albo jutro, albo w środę. Wszystko zależy od dzisiejszych blatów, czy panowie dojadą, czy przyjedzie ta suszarka. No i tyle. Jeżeli to się pojawi, no to będziemy mogli tam pojechać i zrobić swoje. Jeżeli się nie pojawi, no to będzie lipa. To będziemy czekać, aż się pojawi. <laughs> Bo to różnie w tym projekcie było. Mam nadzieję, że dojedzie to wszystko na czas. Także słuchajcie, ja się z wami żegnam na tą chwilę. Muszę wypić swojego szejka, muszę się obudzić i zobaczymy się na miejscu u boysów. Let's go. Cześć.
Dalej ranek. A ja jeszcze kawy nie mam. Ale może zaraz będę miał. <laughs> Dzień dobry, jest rana. Rafał się kłania. Stawiamy następne supporty, słupki, stemple. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 7, 8 z zewnątrz, słuchajcie. I w środku następne 5, 6. Stal mamy praktycznie dogadaną. Rozmawiałem z tym osobnikiem z tej firmy. Dał mi dobrą cenę. Mam nadzieję, że to nie jest żaden spam. Żebym nie umoczył gdzieś <laughs> albo nie stracił pieniędzy. Poza tym co? Czekam na jego odpowiedź. Chłopacy za chwilę będą rozbierać ściany. Muszę zamówić następnego skipa, bo pewnie nie wszystko i tak. Tylko sprawdzam, czy działa, bo podłączam następną baterię, żeby nie było, że nie podłączam. Ale już mam dość z tymi kamerkami, tymi bateriami. O, dziadek wycofuje akurat na mnie. Jadę szybko do Selco, słuchajcie, muszę kupić jedną jeszcze tą łapę, którą kupowałem 10 ostatnio. Czyli już będę miał 15 na stanie. I wezmę kilka joistów i jakąś płytę, aby tam zabarykadować dziadkowi drzwi. Joisty po to, żeby stworzyć ściankę od łazienki. I takie to o. Taki poniedziałek. Jeszcze mam zamiar wyjechać do tej firmy, podjechać do nich, zobaczyć ich face to face. Z kim mam do czynienia, żeby nie było tylko na telefon. I potwierdzić tą cenę stali, tą operację całą, która jest potrzebna i kiedy mogą to zrobić. Także zajadę do nich sam. Zobaczymy się za chwilę. Hej. Dobra, bardzo dobra wiadomość. Jak na razie wszystko wygląda dobrze. Podjechałem tutaj, warsztat istnieje, dwóch ludzi działa, że nie jest jakaś lipa. Główny kierownik niestety jest w domu, pracuje z domu, bo ma covida. Ale tutaj podjechałem i zapoznałem się z chłopakami, bardzo mili. Zapłaciłem im część pieniędzy, oczywiście nie wszystko. Dostałem jeszcze lepszą cenę. Teraz skontaktowałem się jeszcze z firmą, która może nam pomoże przy udźwignięciu tego beama, bo słuchajcie, chłopaki mi powiedzieli, że to będzie ciężkie. Dwa beamy będą super ciężkie, te długie, tam 600 kilo każdy. To wychodzi na to, że każdy z nas musiałby wziąć na swoje barki ponad 100 kg, słuchajcie. W angielskiej normie 20 kilo jest max.
<laughs> Lub worek ogólnie. Ale tego typu ciężar jest przeogromny na człowieka. Ja tam jeszcze miałbym fan. Może Karol miałby jeszcze fan, ale nie ma co przy tego obciążać chłopaków za mocno, więc zapytałem się o wycenę, ile by to kosztowało wypożyczenie takiej maszyny z człowiekiem lub bez. Zobaczymy, co oni powiedzą. Co ty, gościu, robisz? Jakim łukiem zajechał, słuchajcie. Na czołówkę. Więc powiedział mi, że piątek w tym tygodniu powinniśmy mieć stal. Najpóźniej w poniedziałek. Chyba że się uda, to nawet może i w środę. Niech on się <laughs> zdecyduje. To wszystko zależy od deliverki, nie? Także jak tylko dostaną jutro stal, albo wezmą order, zrobią jutro. Nie wiem, o co tam chodzi, już nie wnikam. Wtedy będzie wiadomo, kiedy dokładnie jest u nas stal. Dobra, ja wracam do boysów. Jeszcze zajadę do Selco po płytę, kilka joistów i wracam z powrotem na site. Let's go. I przy betoniarce Sciana znika, słuchajcie. Ta już zaczyna znikać, akra stoją, jak widzicie, wszystkie podparte. Tu z przodu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dziewięć. 9 z przodu. I prawie tyle samo tutaj w środku. Albo więcej nawet. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8 będzie przynajmniej. Także lecimy z tym, słuchajcie. Przewracamy tą ścianę. Jeszcze szybka akcja, słuchajcie, dzisiaj. Powiem wam coś, znowu uszkodziłem sobie kostkę.
No one said anything.
Normalnie chodzić nie mogę, nie?
I was screaming at the top of my lungs.
Pomagałem Karolowi, pomagałem i gdzieś na tym gruzie znowu przegiąłem sobie. Ja pierdzielę po prostu. Uff. Nie wiem, czy nie pojadę sobie w gips to włożę. <laughs> Przyjechałem do Stelco, słuchajcie, po akro. Nie, fu, po tego Strongboya. Bo zabrakło nam ostatecznie jeszcze jednego, a chcemy to zrobić naprawdę solidnie. Także jeszcze jedna łapa. Powiem wam naprawdę, to musi się dziać naprawdę. Tam nie ma żadnej kompetentnej osoby, która może w ogóle odpowiedzieć na jakieś pytanie. Szukam kamieni na ogród. Oh, takich, wiecie, dekoracyjnych, niedekoracyjnych. Dla klienta, u którego zaczynamy ogródek jutro. Jednej osoby pytam o cenę, o to, czy mogę wziąć sampla, ona nie wie, przychodzi następna, zadaje mi te same pytania, ja odpowiadam, już wściekłość na mojej twarzy za chwilę wyskoczy. Ona nie wie, ona idzie do menadżera, tamten mówi, że special order, na chwilę ktoś mu przerywa i mówi, nie, to tam można sprawdzić cenę. Okazuje się po 10 minutach, że ceny nie mogą sprawdzić. Taki chaos jakiś w ogóle. Wziąłem jakieś kamienie, proszę państwa. Ostatecznie to wiecie co, pojadę z łopatą, z workiem na plażę. <laughs> Przekopię, zabiorę trochę kamieni, przywiozę na ogród, zapłaci pani, będzie zadowolona. <laughs> Nie, tu chodzi, wiecie o co? Chodzi o to, żeby one były okrągłe. Nie miały ostrych krawędzi, bo te pieski mogą tam stópki poranić i to nie jest chyba też dobrze dla psa, żeby chodził po takich ostrych kamieniach. Więc ważne jest, żeby te kamienie były półokrągłe. Wziąłem jeden worek, pytam się go, czy mogę to wziąć, pokazać klientowi. Tak, możesz, możesz. No, spoko. Za chwilę babka, która mnie kasuje, mówi, ale tego worka nie możesz wziąć. Mówię, jak nie mogę? Czekamy, słuchaj, za tym samym gościem, nie? Przychodzi i mówi jej, że mogę. <laughs> Ja pierdzielę, nie wiem, co tam się dzieje, słuchajcie. Ja tylko wpadłem kupić jednego Strongboya i zapytać, czy mają jakieś kamienie na ogród <laughs> i w jakiej cenie. Ja pierdzielę, nie? Jakiś straszny chaos tam powstał. No nic, co zrobić? Wracam do boysów, obstawiamy ostatnie akro, tam ścianę przewracają już tą pojedynczą. Ile się da, tyle się da, nie możemy się z tym za bardzo śpieszyć niestety. Ale jutro na pewno ściana będzie już otworzona i będziemy zaczynać robić miejsce na stal. Stal. Zobaczymy, jak szybko będą operować. Powiedział ten pracownik, mówił, że 3 dni. Tamten później właściciel powiedział, że piątek najwcześniej, poniedziałek najpóźniej. Bo to trzeba obrobić, bo to duża stal i bla bla bla, ciężka sprawa. Ja się nie dziwię, bo słuchajcie, ta belka tam ponad 600 kilo, także jest poważna, poważna, poważna stal. Stąd ta cena też i dwie mam takie belki. Także nic, wracam. Yeah. A jakbyś tym młotem tak jebnął? Czekaj, weź jeszcze raz, tak.
A chcesz małą kamerę?
Nie, bliżej kamery weź tak, czekaj. To było naprawdę blisko. Dobra. Ta ściana poleciała, słuchajcie, ona nic nie trzymała. <laughs> Zabierzcie mnie stąd. Postawiliśmy ostatnie akro i jest tego naprawdę w ciul. Będę musiał chyba wrócić do mojego Mr. klienta Sports Move i zabrać resztę. Nie, nie bój się. Jeszcze mam trochę na ogrodzie. <laughs> Także zobaczymy, zobaczymy. Powinno wystarczyć. Myślę, że jeszcze tam bym dołożył coś w środku, ale ogólnie na razie mamy cacy tutaj. Lecimy z tym, demolka trwa. Zobaczcie, co się dzieje. Jeszcze na koniec chłopaczyna przyjechał i ten. I wymienia nam skipa. Naprawdę dobra firma, powiem wam szczerze. Z jeden telefon, to my zaraz przyjedziemy. <laughs>
Nie. Zdążysz. No. A ty tak o idziesz? Czy musisz jechać się przebrać?
Zobaczcie, co się wydarzyło. Ściany prawie nie ma. Została tylko wewnętrzna część. Zostawiamy sobie ją na jutro i będziemy ją sobie obserwować. Tutaj cięcie już też powstaje, bo musimy wyciąć aż tak daleko. Tam kawałek zostaje i będzie reszta nadbudowana na słupek i na tą ściankę, która idzie tutaj. Zakryliśmy jeszcze ostatecznie w środku tym sheetem niebieskim, aby nie było widać, co się dzieje w domu. Zakryliśmy płytą drzwi do domu, także jest cacy, słuchajcie. Jutro poleci reszta, jutro będziemy otwierać dalej. Stal zamówiona, lecimy. Skip przyjechał, mamy co robić. Z wami się żegnam, słuchajcie, zobaczymy się jutro. Jutro zobaczymy się w Haslemere. Z Jasem jedziemy skończyć tą robotę, bo podobno zamontowali jej blaty w kuchni. Także będzie co pokazać. Będzie ten projekt zupełnie inaczej wyglądał. Trzymajcie się ciepło. Do zo.